Cześć moi drodzy, szybciutko kolejne, no Blue, nie, nie denerwuj się, leż, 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 śpi. E, moi drodzy, lecimy, lecimy dalej, tak, zaraz będą, będzie zwracanie uwagi, tak, ale bałagan mi się posprzątał do nagrania. E, w środku nocy wróciłem z, ze, z, z, ten, z, ze, ze, ze szkolenia, e, potem zrobiłem trening, pobiegałem i z racji braku czasu i z tego, że światło ucieka, bo przy, niestety przy żarówkach jest kiepska jakość nagrania, no to zabieram się najpierw za nagrania, a nie za sprzątanie, bo już dostałem reprymendę, że, że, że mało wrzucam ostatnio, więc, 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 więc nagrywam, tak? Jak ktoś chce poglądać moje mieszkanie, to proszę się umówić na wizytę, posprzątam. <laughs> Dobrze, moi drodzy. Um, temat, który ja już pewnie widzicie, widzicie, pewnie już taki tytuł dam, więc widzicie to po, po, po tytule pewnie, dlaczego na świecie jest tylu, tylu idiotów. Każdy się nad tym zastanawia, gdzie nie czytam jakieś forum, kurczę, i ten temat <laughs> wychodzi, kurde. Bóg musi kochać idiotów, w końcu tylu ich stworzył i tak dalej. I powiem wam, jak się tak uczyłem różnych rzeczy, a, psychologii, wywierania wpływu, relacji społecznych, behawioryzmu i behawioryzmu ewolucyjnego, takich tam różnych niuansów, neurofizjologii. W pewnym momencie mnie olśniło, bo też się zawsze nad tym zastanawiałem. Czemu na świecie jest tylu idiotów? <clears throat> Kiedyś były czasy takie, że było dużo, bardzo dużo zagrożeń fizycznych, znacznie więcej niż teraz. Teraz oczywiście się konflikty zbrojne dzieją, natomiast żyjemy w najspokojniejszych dziejach, czasach w dziejach ludzkości tak naprawdę. My jako przeciętni ludzie, oczywiście to się tam kanalizuje, jest gdzieś tam więcej takich ostrzejszych konfliktów miejscowych, natomiast my jako całość mamy dość spokojnie. Moi drodzy, mm, więc, więc tak, kiedyś było, kiedyś było niespokojnie, no wiadomo, jakieś dzikie zwierzęta, jakieś coś tam, yy, ludy koczownicze, yy, czy też nawet jak już tryby, już tam yy, ludzkość była bardziej osiadła, yy, jakieś drobne osady czy coś, natomiast to, to, to wszystko były zagrożenia, czy bandyci, czy coś tam. I teraz, yy, kiedy stoimy przed niebezpieczeństwem, to najlepiej się yy, zmierzyć z niebezpieczeństwem, będąc uzbrojonym. Natura nas niestety nie wyposażyła w, w jakieś tam specjalne kły, pazury, twardą skórę i, i, i olbrzymią siłę. A to dała nam makówę i dzięki makówie możemy yy, raz być ptakiem, raz tygrysem szablozębnym, a raz jeszcze czymś innym, tak? Natomiast do tego trzeba się przygotować, trzeba się uzbroić. To zajmuje czas. To zajmuje czas, więc tu troszeczkę schodzi, więc trzeba czegoś, żeby ten czas kupić tym ludziom bardziej inteligentnym, którzy wiedzą, że żeby z-, skutecznie zmierzyć się z tygrysem, to wypadałoby wziąć oszczep e, ze sobą, tak? E, no właśnie, tylko zanim się dostaniesz do tego oszczepu, zanim go weźmiesz, zanim co, no to już możesz nie żyć. I tu właśnie wchodzą, e, wchodzi e, na scenę mięso armatnie. Mięso armatnie ma służyć jako mięso armatnie, więc nie musi być wybitnie inteligentne, nawet nie powinno być. To się jedno z drugim zazębia. Na co dzień się, na co dzień męczyli całą osadę swoją, swoją głupotą. Natomiast w sytuacji zagrożenia z tej właśnie głupoty bohaterowie oczywiście biegną w stronę tego tygrysa, no bo przecież zaduszę go gołymi rękami, niczym Herkules. Tak? No oczywiście jak to się, <laughs> jak to się skończy, to wszyscy, wszyscy chyba sobie wyobrażamy. Yy, więc właśnie, więc, więc bohater zginie, bohaterską oczywiście śmiercią, później będzie, e, będą ustawiane pomniki, będzie chwalony, że tak, dzięki niemu się obroniliśmy i faktycznie, dlaczego? No bo kupił czas, czy to on i, i kolejni inni kupili czas po to, żeby ci roztropniejsi mogli się uzbroić i faktycznie pokonać tego, <clears throat> tego tygrysa, tych bandytów, zagrożenie e, i tak dalej, tak? O, więc to, żeby iść pierwszym w stronę zagrożenia, no to nie jest zbyt, inteli- nie jest zbyt inteligentne, natomiast właśnie było, było konieczne, żeby kupić czas, żeby część mogła się uzbroić i zwiększyć szanse na obronę, na obronę, na obronę grupy, na obronę kobiet, a ewolucyjnie, biologicznie na obronę ich macic, bo to w zasadzie do tego się tylko i wyłącznie sprowadza, czy też ewentualnego już biegającego potomstwa. <clears throat> Przedłużenie gatunku rządzi, tak? Um, Więc tak, natomiast z racji tego, że teraz są spokojne czasy, to tych, yy, tych łobuzów, dlatego też kobiety kochają, yy, kochają łobuzów, jej tam przyłoży i coś tam, natomiast oni się musieli rozmnażać, bo to oni to byli ci bohaterowie, nie? Yy, <clears throat> głupcy też się musieli mnożyć, no bo musieli ginąć, żeby ci bohaterowie mogli być bohaterami. Yy, A oni wszyscy musieli ginąć, żeby reszta i ci inteligentni o, przeżyli żeby ci inteligentniejsi wojownicy mieli szansę sprostać wyzwaniu, jeśli byłoby większe niż ten cały po prostu natłok i te pospolite ruszenie, jeśli by sobie nie poradziło, no to żeby, żeby oni mogli to zrobić. Więc naprawdę yy, właśnie ci yy, łobuzy, cwaniaki, głupcy pełnili bardzo ważną rolę. Dlatego ich musiało być tyle, bo musieli, musiał mieć kto ginąć w imię grupy. No niestety, z racji tego, że teraz mamy te czasy spokojne, nie ma co ich zabijać. No wiem, że to tak jest. To nie, że ja chcę kogoś tutaj zabijać, czy, czy e, jakiś tam ferować dobory naturalne osobiście. Natomiast tłumaczę, skąd, skąd to się bierze, że na każdym kroku się tego na, się na kogoś takiego natkniemy. Inter, po internetach widać, o, ile tego się, ile tego się plącze. No i właśnie, no i właśnie. No i plącze się tego właśnie dlatego, że no kiedyś, kiedyś ginęli, byli potrzebni. Czasy się zmieniły znacznie szybciej niż, niż nasza fizjologia, niż nasza genetyka, niż nasz dobór naturalny. O, i dlatego teraz jest tego tak dużo. To tyle. Jak chcecie o tym pogadać, rzeczywiście w komentarzach. Jak ktoś, yy, przypominam, jak ktoś, yy, jak ktoś zaczyna od yy, całej listy epitetów, yy, to niech, niech nie liczy na uprzejmą odpowiedź. Yy, oczywiście zawsze jest jakaś, zawsze jest jakaś, zawsze jest jakaś szansa, więc nawet jak, jak nie mam jakiegoś kiepskiego dnia, to nawet jak jest lista epitetów, to e, odpowiem w podobnym ton, od, od, odpowiem w podobnym tonie. Jeśli ktoś idzie po rozum do głowy, no to ja dyskusja ma szansę jeszcze się toczyć normalnie na argumenty. Jak ktoś chce kontynuować dyskusję w podobnym tonie, no to odsyłam na konkurs mierzenia wacków do, inny, do innej piaskownicy, bo w mojej, w mojej panują inne zasady i od razu jest ban za głupotę. Eee, jeśli ktoś, yy, jeśli ktoś się yy, i to budzi, <laughs> to budzi moją wesołość zawsze, jeśli ktoś się obraża, bo ja mu odpowiedziałem, jak on mnie zwyzywał tyle tekstu i wyzwisk, ja mu odpo- odpowiedziałem coś, coś podobnego, yy, tam gdzieś w jednym zdaniu, że, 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 ten, że tam nie grzeszy inteligencją w skrócie i on się obraża, no to, yy, to ten to od razu się śmieje, od razu jest ban za głupotę. Także, te, także są jakieś tam różne, różne możliwości rozwoju. Zdarzały się osoby, które jednak szły po rozum do głowy i toczyła się całkiem sensowna dyskusja, bo ja oczywiście zawsze zakładam, każdy może mieć zły dzień, coś nie zrozumiał, coś ten, rzucił tam jakimś hasłem i, i czymś, ale za chwilkę się uspokoił, trochę przemyślał, gadamy i toczy się normalna dyskusja, I później, i, i ja nie mam żadnych pretensji, bo może być tam zły dzień, nie? Także tak to, tak to wygląda, także stąd tyle, tylu moich fanów, <laughs> gorących fanów na, na YouTubie, właśnie dlatego, że nie grasują te tygrysy dookoła i, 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 i moi najwięksi fani nie mogą spełnić swojej ewolucyjnej, doboronaturalnej funkcji mięsa armatniego, także tylu ich jest, więc jak już się rozumie powody, to ciężko się wściekać, dlaczego ktoś robi tak, a nie, a nie inaczej, jak już się wie, czemu, czemu tak jest. To nie znaczy, że nie mogą dostać po łapach. No, trzeba ich jednak uczyć. Głupota się nie może panoszyć. To tyle, moi drodzy. To tyle, moi drodzy. Eee, pamiętamy z kodem rabatowym D L dziesięć dziesięć procent rabatu na zakupy w sklep, suplementów w sklepie Makromas. Eee, zapraszam na moje szkolenia z, z, z samoobrony bezpieczeństwa osobistego. Najbliższe teraz będzie w, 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 w Opolu, Next Level Brazilian Jiu-Jitsu Opole. Razem ze Zbigniewem Tyszką będziemy prowadzić szkolenie z zakresu uczycia grapplingu w samoobronie, w bezpieczeństwie osobistym. Ja odpowiadam za, za warstwę y, taktyczną, tą całą otoczkę, kontekst. Lekko mówię, w jaką stronę modyfikować technikę, żeby dopasować do kontekstu. To, to już takie z, ze Zbigniewem się spotkaliśmy i, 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 takie rzeczy, i takie rzeczy omówiliśmy. Natomiast kwestie czysto techniczne, czyli ja mówię, co potrzebuje być zrobione, a Zbigniew po prostu robi to na najwyższym, na najwyższym naprawdę światowym poziomie. Także yy, warstwa techniczna jest po prostu, jest petarda. Yy, za każdym razem jak trenuję ze Zbigniewem, to po prostu no, rzeczy po prostu yy, samojebki. Robią się, robią się same, jest tak prostota, on tak upraszcza te techniki, że naprawdę nawet taki matoł jak ja potrafi je zrozumieć i zastosować. Fenomenalne. Także gorąco zapraszam. pierwszego czerwca Next Level, e, Next Level Opole. E, bądźcie bezpieczni zawsze, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.